Nienawidzę, jak ktoś siorbie, naprawdę. Cześć, siemanko moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak zauważyliście, ostatnio zaczęliśmy znowu streamować. Coraz więcej tych transmisji się pojawia, a jak coraz więcej transmisji, to warto też podnosić ich jakość i poziom do góry, bo o to przecież w tym wszystkim chodzi. Dlatego też postanowiliśmy przygotować ten szybki materiał pokazujący, w jaki sposób korzystać z green screena. Co w tym jest po prostu najważniejsze i dlaczego jest to światło. No, a jako że o green screenach mówimy, to ja tego zwinę i zaczniemy. No dobra, więc w dzisiejszym filmie skupiamy się na kluczowaniu, na green screenach, na całej tej technologii dotyczącej wycinania waszej sylwetki i podmieniania tła na dowolne, jakie tylko chcecie. Już od jakiegoś czasu zacząłem się bawić materiałami związanymi właśnie z kluczowaniem, ze zmianą tła i okazało się, że to nie jest wcale takie proste, jakby się mogło wydawać. Pierwszy green screen, z którego korzystałem, nie był zbyt ambitny. Tak na dobrą sprawę była to po prostu rolka wielka, taka po papierze, nie toaletowym, ale rolka po papierze. I nawinięta na nią po prostu zielona szmata, która nawet kolorem nie odpowiadała do koloru green screena i trzeba było bardzo dużo w programach regulować, żeby to dobrze wycięło. Więc tak. Więc mój pierwszy green screen to były dwa takie statywy fotograficzne i na to wszystko przychodziła taka rolka. Widzicie, trochę zielone, trochę niebieskie. Tak jakby ktoś się zatrzymał w czasie i chciał trochę blue boxa zrobić, trochę green screena. Takie połączymy te technologie i uda nam się zrobić coś niesamowitego. I podczas rozkładania pojawił się też problem, że to było na metalowej szynie. Jak założyłem z jednej strony, to musiałem od razu lecieć z drugiej zakładać i samemu było to prawie niewykonalne. Jeśli jedną stronę założysz, teraz lecisz szybko, łapiesz drugą, okazuje się, że zepsułeś, bo za blisko są statywy. I teraz się ściągało ten materiał w dół. No i po rozłożeniu green screen nie do końca stabilnie stał. Ściągało się materiał w dół i on sobie po prostu leżał. Można było kluczować. Wymagało to znacznie więcej pracy, ze względu na to, że jak zauważyliście, nic nie zmieniłem ze światłem, dosłownie jest takie samo, jakie było przed chwilą. A w greenie w zasadzie najważniejszą rzeczą, oprócz koloru tego green screena, jest właśnie to, jak pada światło. Czy będą jakieś szumy powodujące niedocięcia w krawędziach, czy może jednak nie. Ten green screen miał jedną zasadniczą też wadę. Wystarczyło go dotknąć. Boję się, że dostanę w głowę. I działo się coś takiego. Więc jeżeli chciałem nagrywać materiały, w których stałem, musiałem go mieć bardzo wysoko wyciągniętego, to nie polecam, był ryzykowny, kluczowanie było średnie.
Ale miał jedną ważną cechę. Był tani, turbo tani. Ale znowu wracamy do samego początku. Chcemy podnieść naszą jakość, dlatego też oprócz tego, że tego greena za chwileczkę zmienimy, dodamy też światło. Bardzo proste, bardzo poręczne, a przede wszystkim niezwykle skuteczne. Więc okej, widzieliście, jak wyglądał mój pierwszy green screen i doświetlałem go lampką biurkową, gdzie nie mogłem ani zmienić temperatury, ani tak na dobrą sprawę mocy tego światła. I było bardzo ciężko, bo postprodukcja w programach do streamingu jest karkołomna i to kluczowanie było bardzo średnio, zwłaszcza że lubię czarne koszulki, więc jeszcze dodatkowo ze słuchawkami się średnio odcinało, gdzieś tam niedoświetlone fragmenty się pojawiały, może cień, może trochę szarości i pojawiały się te takie robaczki dookoła mojej sylwetki, czyli właśnie szumienie, tego nie chcemy, tego unikamy. Ostatnimi czasy udało nam się skontaktować z firmą Falconeyes, która dorzuciła nam światełko do streamingu. Ich SO48TD wypada naprawdę świetnie, jeżeli chodzi o światła do streamingu. Mimo że są przeznaczone do fotografii bądź też do normalnego doświetlenia studyjnego, ja nie znalazłem w chwili obecnej ciekawszych propozycji. Oczywiście możecie mówić, że tak, przecież są światła z Elgato. Ale światła z Elgato, no to jak już są, to jest pstryk i ich nie ma i z dostępnością jest krucho, a to idzie dostać. Idąc dalej, jest to po prostu panel LEDowy. Moi drodzy, tak, jest to panel LEDowy, który od razu daje nam dość mocne, jasne i zmiękczone światło, więc nie musicie się martwić, wiecie, żadną przesłoną, czy nie wiem, domowymi sposobami papieru do pieczenia nie trzeba naciągać na to, żeby to światło nie było takie drażniące, takie irytujące, a od razu możecie go rozpakować, wrzucić przed siebie i z niego korzystać. Cała została zbudowana na mechanizmie V-locków. Jeżeli nie wiecie, czym są V-locki, są to po prostu systemy montażowe i pstryknąłem tutaj, nie pstryknąłem. I nie dość, że tę lampę możemy zasilić z baterii soniaczowych, bo od razu dostajemy na V-locku przypięty adapter, który się odpina tutaj. Tada! To możemy również skorzystać z baterii V-lockowych, takich na przykład. Dość spore. I dzięki czemu nie musimy się martwić o dostęp do prądu na miejscu. Teraz jesteśmy na prądzie, cyk na baterii, świeci tak samo dobrze. Ciężkie cholerstwo. Jeżeli chodzi o sterowanie, no to znowu wracamy do bardzo prostego, intuicyjnego systemu. Od 3000 do 5600 kelwinów, co jest bardzo fajnym zakresem temperatur i między innymi wchodzi tutaj też temperatura światła dziennego. Mamy teraz światło 5600 kelwinów i zjedziemy na 3000 i w tym momencie balans bieli może zostać dokładnie taki sam, albo możecie go sobie podciągnąć, albo dopasować wszystkie światła, jakie macie w domu, wasze lampki biurkowe, którymi się będziecie doświetlali, właśnie na żółty. I nie musicie się martwić, że wszystko jest na żółto, jedno na biało i teraz jak ten balans wyrównać, żeby kolory się zgadzały, żeby kolor, jaki widzicie, odpowiadał kolorowi, jaki jest w rzeczywistości. Panel dotykowy składa się z 4 przycisków. Mamy przede wszystkim regulację temperatury i mocy. To jest 100%, Możemy bez problemu z każdym 1% zmniejszać moc, aż w tym momencie do 1% i wyłączyć. Ponadto w zestawie jest mała antenka, więc jeżeli macie więcej świateł właśnie od Falcon Eyes, możecie je sobie synchronizować na jeden, drugi, trzeci albo i czwarty kanał i sterować wszystkimi na tym samym kanale z jednego urządzenia. Więc jeżeli budujecie całe wielkie studio streamingowo-nagraniowe i macie tam 5 lamp, klikacie sobie kanał, pyk, zmieniamy temperaturę wszystkich świateł w kanale. I to jest mega spoko opcja. Średnica tej lampy to 40 cm, a jej moc to 48 W. Wydaje się mało, ale uwierzcie mi, jeżeli chodzi o podstawowe kluczowanie właśnie pod streaming, jest idealna. My podłączamy ją do prądu normalnie, bez żadnego problemu. Tak, macie adaptery, macie baterie, ale nie musicie tego używać. Możecie normalnie korzystać z swojego codziennego gniazdka. Ale tak jak powiedziałem, zmieniamy nie tylko światło, a zmieniamy również i green screena, który się pojawia. Co jest w nim takiego niezwykłego? No, przyniosę go, to zobaczycie. Pora pokazać Wam, na co zmieniamy nasz obecny green screen. I tutaj wkracza kupiona przez Corsair firma Elgato. Haha, i tym razem green screen nie był przez cały czas rozłożony, bo wygląda on jak trochę przerośnięty roll-up. 1,50 m szerokości. Metalowy case, solidne stopy po bokach, a jak otworzycie zawleczki, pociągniecie za rączkę, to pokazuje się, że tu jest kolejna rączka i roll-up, który możecie sobie rozłożyć na dowolną wysokość, zostawiając go we wcześniej upatrzonym miejscu, a po wszystkim chowając. No właśnie, i to jest moment, w którym każdy z Was może powiedzieć, no ale Jezus Maria, to jest takie drogie, ja sobie pójdę do sklepu, do jakiejkolwiek drukarni, dam 300 zł, zrobią mi roll-up. Pozdrawiam, polecam. W przypadku Elgato ten kolor to jest dokładnie wcześniej zaprogramowany przez producentów kolor. Sekretem konstrukcyjnym jest to, że Corsair, a w zasadzie Elgato, zdecydowało się z tyłu zamocować taki harmonijkowy system, który wspomaga otwieranie i odpowiada za utrzymanie go na odpowiedniej wysokości. Dodatkowo mamy dwa siłowniki na dole, każdy o mocy 10 kg i ten roll-up jest turbo prosty do rozstawienia. Poza tym właśnie odwzorowanie koloru jest niemalże idealne. Sam w sobie zajmuje niewiele miejsca, a jego rozłożenie to zaledwie kilka chwil, a nie dobrych 20 minut dla dwóch osób, tak jak w przypadku poprzedniego mojego green screena, który, jak sami widzieliście, potrafił zabić. No i przy tych wszystkich funkcjonalnościach wcale nie jest taki ciężki. A case sprawia, że będzie to wybór na lata. No dobra, ale tyle w sumie gadania sobie w teorii o tym, jak wyglądają green screeny, jakie światło trzeba wybrać. Spróbujmy to ustawić na żywym organizmie. Bierzemy komputer i green screen.
No i tak, moi drodzy, mam przed sobą laptopa z odpalonym XSplitem, który moim zdaniem jest najfajniejszym programem do streamowania. Dlaczego? Ponieważ po prostu jest najinteligentniejszy z nich wszystkich i najbardziej intuicyjny w moim odczuciu oczywiście. Możecie się nie zgodzić, bo każdy ma to, co lubi. Przygotowałem wstępnie scenę, na której jestem ja i obraz z C922. Jak na razie jestem doświetlony światłem studyjnym, więc to powinno wyjść całkiem ładnie. I pierwsze, co dostajecie, to ogólne ustawienia kamerki. Dla pewności możecie zmienić na manualne, jeżeli chcecie mieć 100% w głowie, że nie przesunie Wam się ekspozycja, balans bieli, nic się nie zmieni. Ale możecie też iść na skróty, tak jak ja teraz, i skorzystać z automatycznych. To, co nas interesuje, to kolor, gdzie wybierzemy chroma key. Działa to dość sprawnie. Jeśli podrzucimy sobie do tyłu jakiś obrazek, na przykład plażę, jak w tym wypadku w super rozdzielczości, no to cały green screen zmienia się w plażę, no prawie cały, bo zabrakło mi tutaj troszeczkę gifa, nie z tej strony, z tej strony, widzicie, tu jest green screen jeszcze, ale go nie ma. Szkoda, mógłby być, byłoby to fajne. Więc możecie na tym green screenie podrzucić dowolnie po prostu obrazek, jaki tylko chcecie. A to, co ustawicie pod spodem, będzie tak jakby wykorzystywało green screena jako przejrzystość. Więc jeżeli wciągniemy siebie na obraz gry, to też bez żadnego problemu ludzie będą widzieli to, co jest pod wami, czyli grę, a wy będziecie tak jakby w środku. I to jest naprawdę świetne rozwiązanie. Ale jak sobie poradzi to podczas streamowania przy jednym świetle? Bo tak, żadne wyzwanie. Jeśli mam światło studyjne ustawione po jednej i po drugiej stronie, z góry jeszcze dodatkowe oświetlenie, ten green jest naprawdę ładnie doświetlony. Więc nie ma żadnych problemów z kluczowaniem. Ale czy nasz Falcon Eye będzie w stanie sobie z tym poradzić? No to przyniosę go, ustawię i zobaczmy. I teraz, tak jak widzicie, jest znacznie ciemniej, jestem doświetlony tylko z naszej lampy od Falcon Eyes. I tak, pojawiły się drobne szumy, zwłaszcza tutaj przy krawędzi, bo tutaj najzwyczajniej na świecie pada cień. Bez kluczowania wygląda to wszystko tak. I te ciemniejsze obszary, czyli zarówno krawędzie, jak i góra, po prostu są nieco gorzej wykluczowane. Ale jest na to jeden bardzo prosty sposób. Zobaczcie, raz włączamy kluczowanko na poprzednich ustawieniach. Wszystko jest bardzo fajnie. Jestem na plaży, a plaża, zobaczcie, idzie za mną. Pokój stoi w miejscu, plaża idzie za mną. Ale żeby mieć 100% pewności, że nasz obraz będzie wyglądał dobrze, no to akurat w XSplicie, jak i we wszystkich innych programach, przytrzymując Alt, możecie sobie główny kadr zawęzić. Jeżeli pod spodem jest pełnoekranowa aplikacja, to kamerka tak, teraz widzicie, ucina mi rękę, ale to nie ma żadnego znaczenia, ponieważ wy jesteście w świecie gry. Światło jest wystarczająco zmiękczone, a zarazem wystarczająco mocne, żeby skutecznie mnie wykluczować. I z tego podwójnego zestawu właśnie Falcon Eyes ST48TD, jak i Elgato Green Screen korzystam w chwili obecnej do streamowania i jeżeli chcielibyście się zaopatrzyć w którekolwiek z nich, to zdecydowanie polecam. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o ten materiał, to już wszystko. Mam nadzieję, że ten prosty półtutorial pomoże Wam postawić pierwsze kroki w streamowaniu, ewentualnie pobawić się troszeczkę światłem, jak i ustawieniami Waszej kamerki w domu, żeby lepiej kluczować, żeby być może podnieść troszeczkę jakość swojej transmisji, albo zacząć się bawić jak Trick2G, albo inni znani wielcy twórcy. Do zobaczenia w następnym filmie.
Elgato Falcon Eyes. Świetne połączenie, zajmuje mało miejsca i jest bardzo wygodne. No i po skończonej pracy jedno zwijam, drugie zabieram w kieszeń. Na razie.